Zdawało, ale panowie są na to trzecie miejsce bardzo, bardzo skorzy. Marcin prędko na nogach, niczym można by powiedzieć bokser. Czekamy na pierwsze uderzenie. Pach, pach, pach. Jest zwód tarczą, zwód prawym mieczem. Póki co jest bez punktu. Idzie do przodu, do przodu. Mamy przeciwnika końcem miecza. Jest pierwsze uderzenie sunięte i piękny blok na tarczę. Jest zwarcie. Wymiana ciosów. Główny sędzia musi uciekać w popłochu. Zgrabnie niczym gazela schodzi na szczęście z drogi mieczom. Jest nadal zwarcie. Cios w łydkę. Przyparcie. Marcin doskonale ucieka pod prawą ręką przeciwnika, aby nie dać się przyprzeć. Marcin jest delikatnie na około z 10 cm niższy od swojego przeciwnika. Jest niesamowicie za to żwawy, trzyma się lekko na nogach. Jest cios w naramiennik, cios w łydkę i znowu rozszczepienie. W odwrocie odgryza się swojemu przeciwnikowi. Nie jest to bynajmniej paniczna ucieczka, jest to po prostu silny manewr strategiczny. Odgryza się swojemu przeciwnikowi. Walka w zwarciu. Zadają sobie obaj ciosy.
Same płazy, same płazy, same płazy.
Trzymają się mocno. Artur wykorzystuje swoją przewagę wzrostu, aby przygwoździć przeciwnika. Jest próba rozerwania się. Sędziowie czekają i mamy przerwanie, mamy przerwanie, panowie, mamy przerwanie. Mamy przerwanie i kontynuujemy, bo bądź co bądź nie jest to walka zapaśnicza, tylko na miecze. Jest uderzenie w hełm spudłowane. Powolna wymiana ciosów, uderzenie o tarczę. Uderzenie o hełm nieposadzone. Jest walka krzyżowa z obu stron. Marcin naciera, trafia w bok. Nieznajomo jest, czy punkt zostanie zaliczony. Cięcie w biodro. Dosyć silne. Artur odcina się, unika ostatniego ciosu i mamy koniec. Bardzo werdyktów. Zwycięża Marcin Janiszewski. Pięknie, piękna.